W czasach, gdy świat patrzył w stronę Bałkanów z niepokojem, wydarzyło się coś, co przez długi czas owiane było milczeniem. Cień niepokoju padał na jeden z najspokojniejszych w teorii zakątków Europy. Wschodnią Sławonię. Czasem prawda musi czekać, aż historia będzie gotowa ją przyjąć. Nieliczni wiedzieli, co naprawdę wydarzyło się w jednej z baz sił pokojowych O N Z, gdzie polscy żołnierze Gromu napisali jedną z najbardziej fascynujących i zarazem przerażających kart swojej historii. To nie była wojna w klasycznym tego słowa znaczeniu. Nie było szturmów, nie było nalotów, a mimo to wszystko odbywało się jak na froncie. I właśnie tam, wśród ruin rozpadającego się imperium południowo-słowiańskiego, narodziła się misja Little Flower, nazwa łagodna, niemal poetycka, ale to, co się za nią kryło, nie miało nic wspólnego z delikatnością. Długo planowana, oparta na precyzji i dyskrecji, operacja miała miejsce w epoce, gdy wojenna rzeczywistość Bałkanów wciąż oddychała krwią ofiar. Polska, dopiero budująca swój międzynarodowy wizerunek jako partner Zachodu, miała przed sobą poważne wyzwanie. W tle rozgrywał się dramat całego regionu. Rozpad Jugosławii, który pochłonął setki tysięcy istnień, zniszczył miasta, podzielił narody i zostawił po sobie niezatarty ślad. Bałkański chaos, krwawe rozdroże Europy. Zacznijmy od kontekstu. Przełom lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku to czas rozpadu socjalistycznej Jugosławii, wielonarodowego państwa, które przez dekady trzymał w ryzach charyzmatyczny, a zarazem autorytarny przywódca Josip Broz Tito. Po jego śmierci w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym narastały napięcia narodowościowe. Kiedy Związek Radziecki upadł, a komunizm w Europie Środkowo-Wschodniej przestał być ideologią dominującą, Jugosławia rozpadła się na kilka niezależnych republik i niemal każda z tych republik musiała wywalczyć swoją niepodległość krwią. Najbardziej dramatyczne były konflikty w Chorwacji, Bośni i Hercegowinie oraz w Kosowie. Powstały wtedy podziały nie tylko polityczne, lecz przede wszystkim etniczne i religijne. Byli sąsiedzi zaczęli do siebie strzelać, a całe społeczności oskarżały się nawzajem o najokrutniejsze zbrodnie. Powstały obozy koncentracyjne, masowe groby, a terminy takie jak czystka etniczna na stałe weszły do języka międzynarodowej dyplomacji. To w tych realiach działał Międzynarodowy Trybunał Karny do byłej Jugosławii, I C T Y. Ciało powołane do ścigania sprawców ludobójstw, tortur i zbrodni wojennych. Jednym z jego najgłośniejszych celów był Slavko Dokmanović, znany także jako rzeźnik z Vukovaru. Masakra w Ovčara, zbrodnia bez kary. Dnia dziewiętnastego listopada roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego Do niewielkiej chorwackiej wsi Owkara przywieziono około czterystu mężczyzn, głównie pacjentów szpitala w Wukowarze. Siłą wyciągnięci przez żołnierzy Jugosłowiańskiej Armii Ludowej byli bici, przesłuchiwani, torturowani. Ostatecznie około dwustu sześćdziesięciu z nich zostało rozstrzelanych i pogrzebanych w masowej mogile. Świadectwa tej zbrodni były tak potworne, że nawet dla obojętnych obserwatorów wojny stanowiły dowód barbarzyństwa. Jednym z odpowiedzialnych był Slavko Dokmanović, burmistrz Wukowaru, aktywnie współpracujący z siłami serbskimi. Trybunał w Hadze cztery lata później, dnia siódmego października roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, wydał tajny akt oskarżenia przeciwko niemu. Problem polegał na tym, że Dokmanović przebywał w Serbii, kraju, który nie uznawał jurysdykcji I C T. Polska rola GROM w cieniu dyplomacji. Polska od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego uczestniczyła w misjach pokojowych O N Z w regionie. GROM, jako elitarna jednostka specjalna, otrzymał zadania wymagające szczególnego zaangażowania. Ochrona dyplomatów, kontrola porządku publicznego oraz, jak się miało wkrótce okazać, udział w operacjach specjalnych. Dowódcą akcji Little Flower był pułkownik Piotr Gąstał. To właśnie on, już po latach, podczas spotkania w Ośrodku Studiów Wschodnich ujawnił kulisy operacji. GROM działał w ścisłej współpracy z prokuratorami Trybunału Haskiego. Ale kluczowe było jedno. Nikt nie mógł się zorientować, że jakakolwiek operacja jest w toku. Dokmanović, choć nieświadomy aktu oskarżenia, unikał Wukowaru jak ognia. Wobec tego I C T zaproponowało mu przyjazd, ale nie jako oskarżonemu. Miał być świadkiem, miał zeznawać przeciwko Chorwatom. GROM przygotował trzy możliwe scenariusze zatrzymania. We wszystkich wariantach pojawiały się snajperzy, obserwacje i synchronizacja z milimetrową dokładnością. Wszystko spełzło na niczym. Dokmanović nie przyjechał. Pojedynek z nieprzewidywalnością. Nowy plan. Wiedząc, że jedyną rzeczą, która mogła przekonać Dokmanovicia do wizyty w regionie, była jego własna posiadłość, wymyślono kolejną strategię. Zaproponowano mu objęcie funkcji przedstawiciela Serbów walczących o zwrot mienia. Ostatecznie zgodził się i ustalono, że przyjedzie do wschodniej Sławonii z prokuratorami I C T. Kierowcą auta, którym miał podróżować, został operator Gromu, Dariusz Zawadka, późniejszy dowódca całej jednostki. Scenariusz był dopracowany do granic perfekcji. Gdy samochód z Dokmanowiciem zbliżał się do bazy Gromu, z przeciwka miała nadjechać ciężarówka. Wymuszone skręcenie, kontrolowane uderzenie w worki z piaskiem, Błyskawiczna interwencja komandosów. Czas liczony w sekundach. Emocje sięgające zenitu. Zatrzymanie. Sekundy, które zmieniły historię dnia dwudziestego siódmego czerwca roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego. Operacja rozpoczęła się zgodnie z planem. Dokmanović jechał w towarzystwie tylko jednego ochroniarza. Wzdłuż trasy poruszania się pojazdu ukryci byli snajperzy, którzy na bieżąco meldowali pozycję celu i jego zachowanie. Gdy samochód znalazł się przy bazie, wyjechała ciężarówka. Uderzenie w worki było wystarczająco silne, by zdezorientować pasażerów. W ułamku sekundy komandosi dopadli auta. Zbrodniarz został wyciągnięty i skuty. Ochroniarz, jak się okazało, były bokser, miał tak potężne nadgarstki, że stalowe kajdanki nie pasowały. Użyto plastikowych opasek. Prokurator odczytał mu zarzuty. Dokmanović zaprzeczył wszystkiemu. Zatrzymanego przetransportowano na stronę chorwacką. Tam miał zostać przewieziony do Hagi. Jednak nie wszystko poszło gładko. Medyk z Gromu zaalarmował o konieczności podania leków stabilizujących serce. Lot opóźnił się. Na lotnisku pojawiły się chorwackie służby, które zaczęły zadawać niewygodne pytania. Przez pół godziny trwał pat. Ostatecznie dopiero dyplomatyczna interwencja umożliwiła start samolotu. Slavko Dokmanović trafił do Hagi, jednak nie stanął przed sądem. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym powiesił się w celi. Znaczenie operacji Polska na mapie sił specjalnych Little Flower nie była spektakularna w klasycznym, hollywoodzkim stylu, ale miała fundamentalne znaczenie. To była pierwsza skuteczna operacja zatrzymania zbrodniarza wojennego na terenie byłej Jugosławii i to dokonana przez państwo, które dopiero aspirowało do NATO. Zainteresował się nią sam prezydent Stanów Zjednoczonych, Bill Clinton, który podczas wizyty w Polsce poprosił o spotkanie z żołnierzami Gromu. Jak podkreślił profesor Hubert Królikowski z M O N, operacja ta pokazała, że Polska to partner, który potrafi działać cicho, skutecznie i z zachowaniem najwyższych standardów profesjonalizmu. Operacja Little Flower to nie tylko fascynująca opowieść o wywiadzie, determinacji i precyzji. To także symbol nowej Polski. Polski gotowej do działania na globalnej arenie, w pełni odpowiedzialnej i zdolnej do podejmowania ryzyka w imię prawa i sprawiedliwości. Choć dla wielu pozostaje mało znanym epizodem, dla ludzi służących w Gromie to moment, który ugruntował ich legendę. Na tle bałkańskiego chaosu Polacy pokazali, że potrafią działać z zimną krwią i że czasem najbardziej skuteczna operacja to ta, o której nikt nie mówi. A co ty o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu. Na dziś to już wszystko. Słyszymy się już niebawem, zwłaszcza jeśli klikniesz film, który wyświetlam ci właśnie po prawej stronie. Będę zaszczycony, jeśli przypadnie ci on do gustu.